Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kolejnej grafice, która prawdopodobnie daje nam spoiler na nowy sezon trzeci. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców. Oczywiście nie zapomnijcie wpisać mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Również na kanale trwa obecnie konkurs na dwadzieścia tysięcy fałdolców. Link do filmu konkursowego znajdziecie w pierwszej linijce opisu. Od kilku dni praktycznie nic nie dzieje się na grze oraz nie pojawiają się żadne nowe przecieki w plikach gry. Dopiero wczoraj na Twitchu pojawiła się grafika, która przedstawia coś, czego jeszcze nikt nie widział. Jak dobrze wiecie, na Twitchu są tak zwane klipy, które są tworzone przez społeczność, która ogląda streama i trafiają na kanał twórcy. Zawsze przy klipie pokazuje się grafika gry, która przedstawia to, z czego jest stworzony dany filmik. Przez pewną wpadkę na Twitchu grafika Fortnite'a uległa zmianie i zamiast pojawić się tego loga, pojawiło się takie oto logo. Logo te przedstawia scenkę z ratowania świata, która nigdy nie była na grze, a klipy pochodzą z samego Battle Royale. Jest to oczywiście logo starego ratowania świata, czyli płatnego trybu, który znajduje się po wejściu do gry. Niestety nie wiadomo, dlaczego zostało ono tam dodane i jakie będzie miało znaczenie w późniejszym czasie. Przypomnę wam jeszcze, że Twitch zmienia grafiki na takie, które są motywem danego sezonu, przynajmniej w Fortnite. Grafika, która została przedstawiona, pochodzi z Game Informera z dwa tysiące czternastego roku, czyli grafika ma już ponad sześć lat. Do tej pory nie udało się ustalić tego, co tak naprawdę Twitch miał na myśli, wstawiając tą grafikę na tematykę Fortnite'a. Oczywiście stare zdjęcie zostało już przywrócone na Twitcha i wygląda wszystko dobrze. Jednakże sam fakt tego, że zdjęcie zostało podmienione, może oznaczać tak naprawdę wszystko. Sezon trzeci rozdziału drugiego startuje dopiero za sześć dni, tak więc na razie nie otrzymamy jakichś ciekawych spoilerów. Pierwsze zwiastuny pojawią się maksymalnie w poniedziałek około godziny piętnastej lub szesnastej na Twitterze oraz w informacjach na grze. Miejmy nadzieję, że sezon trzeci w rozdziale drugim będzie o wiele lepszy i co najważniejsze krótszy niż ten sezon i poprzedni. A dla osób, które chciałyby wygrać karnety bojowe na nowy sezon trzeci, to godzinę przed startem aktualizacji trzynaście kropka zero na kanale odbędzie się live. Będziecie na nim mogli wygrać kilka karnetów bojowych, a sam stream odbędzie się około siódmej lub dziewiątej rano. Żeby wygrać, trzeba będzie mnie wspierać w sklepie kodem Miigao oraz subskrybować mój kanał wraz z dzwoneczkiem. I to chyba wszystko w temacie tajemniczej grafiki, która została opublikowana przez Twitcha. A kolejnym tematem dzisiejszego odcinka będzie właz pod agencją Midasa. Pewien polski leaker postanowił stworzyć własny właz pod agencją Midasa. Oczywiście nie jest to żadny przeciek, jednakże spędził on nad tym ponad sześć godzin, a sama grafika wygląda naprawdę realistycznie i bardzo ładnie. Same modele agencji zostały stworzone w Blenderze, a cała reszta w aplikacji Unreal Engine cztery. Jak sami dobrze wiecie, z agencją podczas wielkiego eventu ma się coś wydarzyć i ma ona zostać zniszczona prawie do zera.
Na ten moment nie wiemy, co tak naprawdę stanie się na agencji, ponieważ pliki eventu będą dopiero dostępne kilka godzin przed startem. I to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie znać, co sądzicie o grafice, która pojawiła się na Twitchu. Pamiętajcie, że już jutro o godzinie jedenastej na kanale pojawi się nowy materiał, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten materiał wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!